Uważam, że Skyblock sam w sobie jest największym wyzwaniem, jeśli chodzi o zbieranie surowców. Respisz się na małej wysepce w pustym świecie i jedyne co masz to drzewo, jakieś rzeczy i otaczającego cię dirta. Musisz uważnie korzystać z danego ci dirta, bo jeśli choć jeden blok spadnie w nicość, to już wielka strata. I tak pomału przejmujesz kontrolę nad tym kołem szaleństwa. To zaczniesz jeszcze bardziej doceniać to, co posiadasz i wykorzystasz te rzeczy w 200%. Zaczynając od sadzonek, lawy i lodu. Przy ich pomocy poszerzasz swój mały świat. Skyblock uczy nas, że nieważne jak małe szanse posiadasz, masz moc, by przezwyciężyć wszystkie przeciwności losu i osiągnąć coś pięknego. A pewnego dnia cofniesz się myślą do swoich początków i ucieszysz się widząc, jak daleko zaszedłeś.